Nie dasz zrobić mu krzywdy. Obiecujesz?
Piotr zaczął oddychać. Słyszysz? Piotr zaczął samodzielnie oddychać. Miał go przy sobie. Dałem go Izie tamtego wieczoru. Miała go na ręku. Proszę, Iza.
O co ty go oskarżasz? Co ty pieprzysz? Oddała mu? Bo miała cię dosyć. Bo dałeś jej pierścionek mojej córki. Bo dałeś lasce pierścionek po zmarłej żonie. Ech. Dobra. Ale jest inna ważna rzecz. Mój kumpel z policji powiedział, że Piotrek nie hamował. Że wpakował się w auto na pełnej prędkości. I to jest w raporcie. Pełna prędkość. A przecież tam byłeś ze mną. Widziałeś. Widziałeś, samochód hamował. Widziałem światła stopu. No więc? Więc nie mógł się wpakować na pełnej prędkości w coś. Musiał zwolnić.
Co ty chcesz powiedzieć?
Naciskasz pedał hamulca, a samochód nic? Policja mówi, że wszystko sprawne, tylko chłopak był naćpany? No właśnie.